Siemandero, siemandero, kolejny odcineczek przed nami, zdrapkowy. Dzisiaj podkowa szczęścia. Jedna z moich ulubionych zdrapek wyjęta z czeluści szuflady, także zdrapiemy, zobaczymy, co w niej się ukrywa. No i oczywiście do jutra przyjmuję zgłoszenia do konkursu na 1600 subskrypcji, także kto ma jeszcze ochotę, to cofa się do odcineczka konkursowego i działa, zgłasza się. A my tutaj lecimy z dzisiejszym odcinkiem drapingowym. Może sobie troszeczkę przybliżymy. Będziemy szukać przysłowiowej podkowy albo wygrywających liczb, którymi są dzisiaj 23, 24 i 29 oraz 59. Warstwa fajna, także można działać. 5, 3 nie mamy, 2, 3 nie mamy, a nie, mamy 2, 3, dobra. Coś myśmy się tu za dużo, że tak powiem, zategowali. Tu mamy kolejną wygraną pod symbolem, fajnie. 32 nie mamy, 37 nie mamy, 55 nie mamy, 49 nie mamy, ale mamy za to 29, czyli już widzę, że tutaj będzie kolejna fajna sztuka. I 29. No dobra. No to sprawdźmy. 23 po raz pierwszy. Mamy wygraną dyszkę. O proszę. 23 po raz drugi. Mamy wygraną dyszkę. Dobra. Czyżbyśmy szli w 50 zł? Tak jest. 30. Tutaj mamy trzecią wygraną. 29, 40 i 50 zł, czyli już pierwsza sztuka nam zapodała 50 zł. No dobra, no to my, że tak powiem, nie mamy nic przeciwko temu, żeby sytuacja trwała nadal. Druga runda. 5, 6, 2, 1, 3, 3, 2, 2.
5, 7, 3, 8, 5, 5, 4, 3, tu nie mamy nic, 17 nic, 34 nic, 48 nie mamy, 16 nie mamy, 52 nie mamy i 41 nie ma. Dobra. Czyli nie mogło być za pięknie. Pierwsza wygrała, dalej zobaczymy. 3, 5, 5, 8, 4, 8, 2, 6. Dobra, taką jedną za 5 dyszek jeszcze bym jakby przytulił. 5, 2 nie ma. 5, 9, o to coś blisko. 3, 7 blisko. 5, 6. No bieda. 3, 6 to nie mamy. 11, 23, 32, 57 i 5, 3. Ostatnia mogłaby być za 200. Dobra. Ja sobie to jeszcze później sprawdzę. Ale chyba tu nic nie będzie jednak jeszcze. Dobra, co my tu mamy? Tu możemy coś przyoddalić. Dobra. 4, 8 nie mamy. 2, 6 nie ma. 1, 7 nie ma. 2, 8 nie mamy. 4, 9, 3, 7. 1, 7, 4, 3, 1, 1 i 5, 2. Dobra, widzę, że nam zrobili tylko na początku nadzieję na sukces. Ale spoko, zwróciło się troszeczkę z nawiązką, więc jest git. 1, 9, 1, 8, 4, 1, 1, 1, 4, 9, 3, 5.
1, 6, 1, 7, 5, 9 i 4, 7. Tutaj jest nędza. Dobra, to ostatnią mamy i zobaczymy, co z tego wyniknie. Tu mamy 5, 3, 2, 7. Dobra, to lecimy takim na grubo. 3, 8, 2, 1, 3, 3. 5, 8 nie ma. 3, 9 nie ma. 3, 4 nie ma. 3, 5, 2, 6, 14 i 48 nie ma. No dobra, to w dzisiejszym odcinku wygrała ostatnia, znaczy ostatnia, jedna sztuka, ale za to 5 dyszek, także spoko. No i cóż, będziemy działać dalej, zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijać. I jak ktoś ma jeszcze ochotę do zgłoszenia do konkursu, to zgłoszenia przyjmuję do jutra. Także działamy. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć.